Dzisiaj porozmawiamy sobie o akcesoriach do stymulacji łechtaczki, a konkretnie o tym, czy pingwinek jest tak świetny, jak się o nim mówi, a jeśli nie, to jakie mamy alternatywy. Dam Wam kilka propozycji odpowiedniej stymulacji łechtaczki, jeśli pingwinek nie jest dla Was. Pingwinek to akcesorium, które w swoim czasie zrobiło ogromną furorę. Nazwa pochodzi właściwie od któregoś z kolei takiego gadżetu, ale ponieważ miał kształt i kolor pingwinka ma, to oczywiście łatwiej było zapamiętać i poszukiwać takiego gadżetu. Sprzedawcy aktualnie używają tego określenia do opisania w ogóle gadżetów, które mają taką funkcję jak pingwinek. Więc jeśli chcecie konkretnie faktycznie pingwinka biało-czarnego z muszką, musicie o niego zapytać, ale możecie też skorzystać z tego typu gadżetu, który nie będzie tak wyglądał. Będzie wyglądał poważniej, nie wiem, bardziej elegancko, będzie mniejszy, większy, inny. Większość kobiet przeżywa orgazmy w wyniku stymulacji łechtaczki. I to właśnie tej części łechtaczki, która znajduje się na zewnątrz, czyli żołądzi łechtaczki. Ona najczęściej jest na zewnątrz lub też ukryta jest tylko delikatnie pod kapturkiem łechtaczki, gdzieś tam pod wargami sromowymi, u szczytu warg sromowych. Natomiast to jest ta część, która jest najwrażliwsza, najbardziej wyeksponowana. U jednych kobiet będzie większa, u innych będzie mniejsza, u jednych będzie bardziej wystająca, u innych będzie mniej wystająca, u niektórych nie będzie jej w ogóle widać tak naprawdę na zewnątrz, a jednak będzie wyczuwalna pod palcami, zwłaszcza w sytuacji, kiedy jesteśmy podniecone. Gadżet typu pingwinek to taki szczególny rodzaj akcesorium dołechtaczkowego, którego specjalna końcówka, wyglądająca jak taki specjalny dzióbek z otworkiem, po przyłożeniu na łechtaczkę, na zewnątrz łechtaczki, tworzy coś w rodzaju zamkniętej komory, w której ta łechtaczka będzie ukryta. Po włączeniu urządzenia, mechanizm, który uruchamia urządzenie, uruchamia w środku specjalną miękką membranę, która przesuwa się do przodu i do tyłu i przez to powietrze zamknięte w komorze razem z łechtaczką naciska łechtaczkę i odpuszcza, naciska i odpuszcza, więc de facto mamy do czynienia z bezdotykową stymulacją właśnie masy powietrza, która się tam znajduje.
Z tego też powodu pewne funkcjonalności będą znikać, jeśli nie zapewnimy gadżetowi określonych warunków. Pierwszym z nich jest to, by dopasować dobrze tego typu gadżet do wielkości swojej łechtaczki. Tak jak mówiłam, niektóre są większe, inne są mniejsze, jedne są na zewnątrz, inne są ukryte. Musimy dokładnie wiedzieć, gdzie nasza łechtaczka jest, jak wygląda, żeby dobrać sobie akcesorium. Jedne mają mniejsze otworki, drugie mają większe. Jedne otworki są bardziej na szczycie gadżetu, więc powiedzmy łatwiejsze są do przyłożenia. Inne mają go gdzieś bardziej ukryte w okrągłej formie, więc trzeba się trochę bardziej napracować i postarać. Niemniej jednak, jak już wiemy, jaką mamy łechtaczkę i jaką może potrzebować, jaki może potrzebować gadżet, możemy wybrać taki dla siebie. Drugi warunek, dzięki któremu gadżet w ogóle będzie dawał nam jakieś efekty, to zapewnienie szczelności. To znaczy, w momencie przyłożenia gadżetu do łechtaczki, do ciała, jeśli powietrze nie ma gdzie uciec, to ono rzeczywiście będzie naciskało na łechtaczkę, będzie się tworzyło coś w rodzaju podciśnienia, które będzie powodowało, że będzie wyczuwalny ten właśnie oczekiwany efekt. Jednak jeśli będzie choć minimalna szczelność, krzywo przyłożony i powietrze będzie uciekało gdzieś bokiem, no to nie będziemy odczuwać tego, co powinniśmy przy użyciu akcesorium typu pingwinek. W związku z czym przy pingwinku nie ma specjalnie mowy o poruszaniu tym gadżetem, ruszaniu, zabieraniu go, jeśli czujemy lekkie przesilenie doznaniami i chcemy trochę odpocząć. Jeżeli chcemy odczuwać doznania jakiekolwiek, zawsze musimy przyłożyć ten gadżet i mieć go w stałej pozycji. Prawdą jest, że przyłożony, jeśli nie mamy skłonności do przestymulowania i potrafimy szybko podniecić się i szybko szczytować, to faktycznie taki gadżet da nam bardzo szybko, błyskawicznie, dość intensywny, krótki, intensywny orgazm, taki w sam raz na rozluźnienie. Rzeczywiście pingwinek w tym sensie jest świetny. Są jednak osoby, które mają nieco zbyt wrażliwą łechtaczkę, ze skłonnością do przestymulowania, a potrzebują trochę dłuższego czasu, żeby nastąpiło pożądanie seksualne, żeby nastąpiło napięcie seksualne, żeby móc doprowadzić do szczytowania, potrzebują te osoby trochę więcej czasu.
W takich przypadkach pingwinek będzie się średnio sprawdzał. To znaczy w momencie, kiedy mamy skłonność do przestymulowania, możemy bardzo szybko odczuwać zbyt dużą wrażliwość na łechtaczce, żeby nią dalej stymulować, a jeszcze nie dojdzie do orgazmu. W tym wypadku gadżet nie spełni tego, czego od niego oczekujemy. Stymulator typu pingwinek nie jest najlepszy dla osób, które nie do końca wiedzą, jaką mają łechtaczkę i gdzie ona jest, jak wygląda i czy ten rodzaj stymulacji jest dla niej. Nie będzie idealny dla osób, które lubią w czasie masturbacji trochę się ruszać, trochę pracować ciałem, zmieniać pozycję, dotykać różnych części wulwy na przykład. Wtedy rzeczywiście taki gadżet będzie nie działał zbyt dobrze i nie będzie za dobry dla osób, które mają bardzo wrażliwą łechtaczkę, bardzo wyeksponowaną, a mimo to potrzebują trochę dłuższego czasu, żeby szczytować. W tym przypadku rzeczywiście taki gadżet też może spowodować przestymulowanie, a nie doprowadzić do orgazmu. Alternatyw jest kilka na taką sytuację. Jeśli dowiemy się albo zorientujemy się, że pingwinek nie będzie naszym go-to gadżetem, możemy wybrać przede wszystkim tradycyjny wibrator łechtaczkowy, najlepiej w nieco podłużnym kształcie. To może być krótszy stymulator, coś jak nabój, to może być dłuższy, jak mini wibrator. Cokolwiek, co możemy przyłożyć do łechtaczki, masować łechtaczkę wzdłuż, dookoła, możemy jeździć gadżetem dookoła, na wulwie. To, co na pewno mamy, to dopływ wibracji cały czas, ponieważ wibracja nie ustaje i przy dotknięciu cały czas przychodzi do naszej łechtaczki, aczkolwiek może być bardziej intensywna, jeśli przyłożymy go bardziej bezpośrednio, lub mniej intensywny, jeśli odsuniemy go trochę, zasłonimy łechtaczkę na przykład bielizną albo zasłonimy łechtaczkę wargami sromowymi, wtedy rzeczywiście te doznania będą trochę łagodniejsze. Drugą świetną alternatywą dla wszystkich osób, które kochają trochę bardziej eksperymentalne podejście i trochę inne doznania, mogą być gadżety, które mają coś w rodzaju paluszków albo listków, listki, które wibrują i furczą pod wpływem wibracji. To jest jeden rodzaj takiej delikatnej, łaskoczącej stymulacji łechtaczkowej i trochę bardziej zaskakującej i niebezpośredniej.
Natomiast paluszki, o których mówimy, to często są gadżety mechaniczne. Ich nie ma zbyt dużo na rynku, ale jeśli są, to warto na nie zwrócić uwagę. To są gadżety, które będą troszeczkę głośne, ponieważ mają mechaniczny dźwięk, więc słyszymy go nieco wyraźniej niż na przykład wibracje o niskich częstotliwościach. No ale faktycznie mogą dawać świetne doznania, jeśli rzeczywiście tą łechtaczkę te paluszki mogą głaskać i masować. Trzeci rodzaj gadżetu, który jest super alternatywą, to jest gadżet wibrujący zakończony pręcikiem. I są różne tego typu gadżety, mają takie bardziej miękkie pręciki lub takie bardziej twarde. Zaletą takiego gadżetu jest przede wszystkim bardzo duża precyzja. To akcesorium niezmiernie precyzyjnie wceluje dokładnie w to miejsce, na które je naprowadzimy. Druga sprawa, ten gadżet ze względu na swój bardzo szpiczasty kształt ma najwięcej, najintensywniej wibracje skupione na końcu tego pręcika, więc rzeczywiście jak lubimy intensywne doznania i lubimy mocne wrażenia, to taki gadżet da nam najintensywniejsze i najmocniejsze wrażenia. Jeśli chcemy rzeczywiście stymulować łechtaczkę bardzo intensywnie, to to jest świetny pomysł, ponieważ możemy nadal odsunąć ten gadżet, przesunąć, dotykać łechtaczkę przez coś. Wtedy rzeczywiście zmniejszamy to doznanie i sobie je całkowicie regulujemy. Możemy je w 100% regulować. Zaletą również stosowania wibratora względem takiego właśnie pingwinka jest to, że rzeczywiście możemy to robić przez bieliznę, co czasem niektóre osoby bardzo wrażliwe mogą chcieć się zdecydować i mogą chcieć to robić w ten sposób. Co oczywiście jest dużą zaletą takiego właśnie małego, zewnętrznego wibratora, który w określonych przypadkach będzie lepszym wyborem, lepszym rodzajem stymulacji niż pingwinek. Zapraszam Was do strony Tulipana, żebyście poszukali czegoś, co będzie odpowiednie dla Was, najodpowiedniejsze. Gadżet, który będzie najlepiej Was traktował i spełniał Wasze fantazje i potrzeby seksualne. Z pewnością taki znajdziecie. W ofercie jest bardzo dużo ciekawych stymulatorów łechtaczkowych, wibratorów mniejszych, większych, mogą być też łądy, różdżki, o których również mówiliśmy tutaj na kanale. Więc przejrzyjcie dokładnie sobie to, co byście chcieli i dobierzcie gadżet najlepiej jak umiecie, żeby najlepiej jak pragniecie spełniał Wasze potrzeby seksualne i fantazje. Subskrybujcie ten kanał, zostawcie komentarz i do następnego filmu. Pa!